Cześć kochani, dzisiaj 4 pomysły na wegetariańskie śniadania za około 5 zł. Po pierwsze, mój ulubiony pudding chia na bazie jogurtu. Potrzebujemy oczywiście jogurtu, tutaj użyłam małe opakowanie. Dodajemy do tego 2-3 łyżki nasion chia i dokładnie mieszamy. Możecie dodać też, jeżeli macie ochotę, cynamon i wstawiamy na noc do lodówki. Rano dodajemy ulubione dodatki, jakie macie ochotę. Ja tutaj dodam miód oraz dużą porcję liofilizowanych kosteczek truskawek od Mixita. Smacznego! Drugi pomysł to koktajl z owsianki i mango. Tutaj będzie porcja na dwie osoby i używam 300 ml nabiału. U mnie to będzie maślanka, pół mango, 50 gram płatków owsianych i 1-2 łyżki dowolnego masła orzechowego. U mnie tutaj jest Mixitella, orzeszki ziemne z mleczną czekoladą. Całość wrzucamy do blendera, miksujemy 2-3 minuty i gotowe, więc raz, dwa mamy pyszne śniadanie. Pomysł trzeci to mini naleśniczki, tutaj też jest porcja na dwie osoby. Będziemy potrzebować dwóch jogurtów naturalnych, jeden będzie naszą bazą, a z drugiego zrobimy małe naleśniczki. Do tego będzie nam potrzebne 5-6 łyżek dowolnej mąki zmieszanej z jedną łyżeczką proszku do pieczenia, jedno jajko i coś, co sprawi, że nasze naleśniki będą miały kolor. Możecie użyć na przykład 10 mrożonych wiśni. Ja użyję liofilizowanych truskawek od Mixita. Wszystko wrzucam do blendera na 3 minuty. Na patelni rozgrzewamy masło i nakładamy masę po jednej łyżeczce, tworząc małe naleśniczki i po minucie obracamy na drugą stronę. Ja podaję je z jogurtem, owocami i małą garścią orzeszków i jedną łyżeczką masła orzechowego, od którego ostatnio troszeczkę się uzależniłam. Ostatni pomysł na śniadanie to dla mnie taka kaszka na śpiocha, jeżeli po prostu nie zdążyłam dzień wcześniej zrobić sobie śniadania. Jak widzicie, na zewnątrz jest jeszcze ciemno. No i to będzie kaszka z owocami. Możecie ją zrobić na bazie kaszy mannej i jeżeli robiłabym właśnie kaszkę manną, to dodałabym sobie ekstraktu waniliowego, ale ja będę używać dzisiaj kaszy na miłość od Mixita i będę ją robić na wodzie. Ona już jest dosmaczona, więc nic tutaj nie będę dodawać. Mieszam, odstawiam na chwilę, w tym czasie kroję sobie owoce i tutaj będę miała mango, które używałam też we wcześniejszym śniadaniu, wiśnie, truskawki, no i 3 minutki i śniadanie gotowe. Dzięki serdeczne za uwagę, dajcie znać, czy takie filmy jedzeniowe krótkie z przepisami Wam się podobają, a może jesteście zainteresowani jakimś foodbookiem. Do zobaczenia, pa pa!